Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z Kiserian, z Kenii. Stwierdziłem, że dalej zrobię trochę o pracy. Ten temat cały czas jeszcze jest przed nami. I taki temat może nieoczywisty, ale może pobudzający dla Was. 23 rozdział Ewangelii Mateusza, 23 werset. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że dajecie dziesięcinę z mięty i z kopru i z kminku, a zaniedbaliście tego, co ważniejsze w prawie: sprawiedliwości, miłosierdzia i wierności. Te rzeczy należało czynić, a tamtych nie zaniedbywać. I taka prosta obserwacja. Oczywiście tutaj kontekst jest taki, że to jest cały 23 rozdział, który jest przeciwko faryzeuszom i uczonym w piśmie. Generalnie Pan Jezus, można powiedzieć, punktuje ich obłudę, ich fałszywą pobożność. No i tutaj w 23 wersecie właśnie punktuje ich pozorną ofiarność. Znaczy ta pozorna ofiarność się przejawia w tym, że byli nadgorliwi w dziesięcinie, bo dawali dziesięcinę nie tylko z tego, co potrzeba, ale również można powiedzieć, z mięty, kopru, kminku, czyli my byśmy dzisiaj powiedzieli z różnego rodzaju roślin, które nie były wymagane, tak? To nie są ani warzywa, ani owoce, więc tak naprawdę mogliby nie dawać z tego żadnej dziesięciny. To nie było wymagane od nich, no ale oni jakby potraktowali tą dziesięcinę w taki sposób, że dają nawet właśnie z tych roślin dziesięcinę. Natomiast, no i wydawałoby się, że no są bardzo gorliwi, tak? No i być może w jakimś sensie to nawet wynikało z ich gorliwości. Natomiast obłuda polega na tym, że lekceważą to, co jest trudniejsze, albo przynajmniej co jest równie trudne. Mianowicie być sprawiedliwym, być miłosiernym i być wiernym. Już nie wchodząc w szczegóły, to są pewne postawy, które nas kosztują, tak? Znaczy kosztują wysiłek, kosztują wysiłek emocjonalny, energię, kosztują naszą dumę być może. Więc to są rzeczy kosztowne, rzeczy, które się przekładają też na bardzo konkretny, można powiedzieć, koszt w naszym życiu. Może nie finansowy, może czasami finansowy też, jeśli myślimy na przykład o miłosierdziu. Także na tym polega ich problem. Natomiast to, na co chciałem zwrócić uwagę dzisiaj, to na to, co mówi Mateusz. I Mateusz trochę pokazuje coś takiego, co czasami nam umyka. To znaczy to, że ktoś ma z czymś problem, to nie, i to, że my wiemy, że coś jest ważniejszego, to nie oznacza, że mamy prawo robić tylko jedną z tych dwóch rzeczy. Tylko tą ważniejszą, a nie tą mniej ważną. Bo zwróćcie uwagę, jak się kończy ten werset. Te rzeczy należało czynić, a tamtych nie zaniedbywać. Czyli w pewnym sensie można powiedzieć, Pan Jezus nie gani ich nawet za to, że dają tą dziesięcinę z rzeczy, które są niekoniecznie wymagane. Jeśli chcecie, to róbcie. Ale to nie usprawiedliwia was, żeby zaniedbywać sprawiedliwość, miłosierdzie i wierność. I myślę sobie, że czasami jesteśmy kuszeni, ja przynajmniej jestem kuszony do tego, że skoro ja jestem dobry, tak przynajmniej wydaje, w sprawiedliwości, miłosierdziu i wierności, to daje mi to prawo, żebym sobie zapomniał o dziesięcinę, a już na pewno o dziesięcinie z mięty, kopru i kminku. A Pan Jezus mówi, chcesz być gorliwy w tym, to bądź, nie ma problemu, bądź gorliwy, rób to, ale to nie daje ci prawa do tego, żeby zaniedbywać to coś drugiego. I tak samo właśnie można by powiedzieć na odwrót. Biada wam, że jesteście dobrzy w sprawiedliwości, miłosierdziu i wierności, ale zaniedbujecie dziesięcinę. To należało czynić, a tamtych rzeczy nie zaniedbywać. Innymi słowy, z czymkolwiek mamy problem, myślę, że powinniśmy być uczciwi, żeby to przyznać. Po pierwsza rzecz. Druga, wyznać to jako grzech. Po trzecie, prosić Boga o siłę do tego, żeby robić to wszystko, co jest potrzebne i to wszystko, czego od nas wymaga, i być pokornymi, bo ostatecznie problem faryzeuszy polegał na pysze, polegał na tym, że wydawało im się, że mogą sobie tak wykręcić kota ogonem, żeby mieć dobre samopoczucie, znacznie wyższe niż powinni mieć, nie być pokornymi, a jednocześnie stawiać na swoim i udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy w porządku nie było. Także przede wszystkim my chyba bądźmy pokorni, to po pierwsze. A po drugie, pilnujmy wszystkich rzeczy, nie tylko tych, które przychodzą nam łatwo, ale również i te, które są trudne. Panie, dziękujemy Ci za to, że uczysz nas pokory, uczysz nas wierności Tobie. Prosimy, abyśmy umieli to robić i abyśmy Tobie się podobali w naszym życiu. Z Bogiem i do zobaczenia.